Siemanko. Jakie masz pytanie?
A, już jestem?
Tak, tak.
To ja mam takie pytanie. Wyobraźmy sobie, że jest koniec świata i że trzeba przedłużyć gatunek ludzki. A jedynymi mężczyznami, którzy są na świecie, są mężczyźni, którzy walczą w Fame MMA. I jeżeli trzeba było przedłużyć ten gatunek, to kogo byście wybrały?
Kurwa. A kogo mamy do wyboru?
No wszyscy, wszystkich edycji zawodników.
Zawodników.
To ja bym wybrała, chciałabym się rozmnożyć z Kasjuszem. <laughs>
<laughs> Okej.
Nie, no nie.
O Boże.
W ogóle zajebiste pytanie, mega kreatywne.
No to prawda.
Propsuję pytanie, nie? No i Kamiszka, no i jakby
Ja bym nie przedłużyła, przepraszam, gatunku ludzkiego w takim razie. Niestety.
nie ma takiej osoby zbliżonej do twojego gustu już. No wiadomo, że ciężko jest będzie odpowiedzieć na to pytanie, biorąc pod uwagę, że ten.
Nie. Nie. Nie, nie.
Okej.
Ciężko by było. No ale tak jakby jakiś mózg by był, to coś tam z braku laku, z braku laku.
Czyli zabiłabyś nasz gatunek.